Zaczynamy od Was, drogie koziorożce. Zobaczmy, jaki kierunek będą chciały pokazać karty na ten rok dla Was. Rok 2022 dla koziorożców, a więc osób urodzonych od 22 grudnia do 19 stycznia. Kierunek tego roku, co odchodzi w tym roku od Was, co przychodzi do Was, drogie koziorożce, co stanowi wyzwanie dla koziorożca w roku 2022, co uda się osiągnąć Wam w 2022, co może chcieć Wam przeszkodzić i jaka rada dla Was. Pod spodem to, co stanowi podłoże. Na końcu zobaczymy sobie, jaka aura dla koziorożca. 2022 rok. Ta mi się chce pokazać, a więc ją zostawiamy. Pod spodem pokazało Wam się umiarkowanie, a więc to, co być może z czym wychodzicie, z czym wchodzicie w ten nowy rok. A więc z potrzebą złapania złotego środka albo złapania konkretnego kierunku, bardziej adekwatnego do Waszych potrzeb niż ten, w którym jesteście obecnie. Kierunek, który Wam się pokazał, a więc karta przewodnia tego roku, to do czego będziecie dążyć lub gdzie Was będzie pchać, <laughs> to jest słońce. A więc dla jednych to będzie rok no przede wszystkim dawania sobie właśnie tego ciepła, kierunkowania się w stronę właśnie tego, co lepsze. Pierwiastek męski również, a więc może będziecie szukać siebie nawzajem lub odnajdywać, czego Wam serdecznie życzę, te bratnie dusze. Kierunek słońce, a więc być może niektóre z Was czeka wyjazd do cieplejszych lub lepszych stron tego, gdzie macie się czuć lepiej, gdzie chcecie się czuć lepiej, co Was porywa, mówiąc inaczej, co daje Wam radość. A więc ogólnie, koziorożce, patrzycie na świat w tym roku bardzo optymistycznie albo będziecie szli w stronę tego, co optymistyczne za wszelką cenę. Leczniczo, bardzo bym powiedziała energetycznie i energetyzująco. Będziecie wytyczać sobie nowe cele, obierać nową drogę, bądź tą, którą już kroczycie, będziecie właśnie ocieplać, sprawiać, że będzie ona bardziej satysfakcjonująca. To również kierunek sukcesu, a więc będziecie sfokusowani na to, co jest właśnie nim, jak można go osiągnąć lepiej, jak można sobie również poprawić zdrowie, albo też na tym zdrowiu będziecie właśnie się skupiać. A więc ten rok, chcę Wam powiedzieć, nie stwarzaj sobie problemów, nie rób sobie dodatkowych kłopotów, sam siebie nie obciążaj tym, co złe. Bierz życie w sposób otwarty, z pełnymi, otwartymi ramionami. I właśnie nie szukaj dziury w całym. Tak bym powiedziała dla Was, drogie koziorożce. No właśnie, balans.
A więc dokładnie to, co jest tym umiarkowaniem, a więc być może niektórzy będą uzdrawiani, każdy w innym aspekcie, pamiętajcie. Balans, a więc czas, aby znaleźć równowagę w swoim życiu. Co jest najbardziej istotne, aby ją znaleźć. I być może na tym właśnie będziecie w tym roku się skupiać, na tym, co jest priorytetem, na tym, co jest najważniejsze. Może również czakra splotu słonecznego, aby ją naświetlać, aby sobie dodawać tej pozytywnej energii. Będzie dla Was ważna, będzie tym kierunkiem. Co, słuchajcie, odchodzi w roku 2022 dla Was? Co przychodzi? Co jest wyzwaniem? Co się uda osiągnąć? Co przeszkodą może być? I jaka rada dla Was na ten rok? To, co odchodzi, słuchajcie, w tym roku dla Was, to są być może wszelkiego rodzaju przesady, nadmiary, a pewne również no, takie nawet nadmierne siłowości, które owszem prowadzą do niekiedy prawdy, ale być może to z tym już gdzieś będziecie kończyć, jeżeli chodzi o pewną walkę, ale również może odejść dla Was pewna skrajność, czy w podejściu do pewnych spraw, czy jeżeli chodzi o przesadną postawę wobec czegoś. A być może byliście bardzo zdystansowani albo byliście za bardzo gdzieś tacy akuratni. I być może w tym roku macie szansę na to, żeby pozbyć się takiego radykalizmu w sobie być może. Bo jak wiecie, jest to również symbol walki, a więc może ktoś tutaj z Was gdzieś o coś walczył i ta walka gdzieś, mam wrażenie, odchodzi w niepamięć. Czy to Wy walczyliście, czy ktoś walczył z Wami? Tutaj już sobie interpretujcie według swojej sytuacji, którą znacie. Natomiast ten miecz pokazuje, że być może pewien również chłód, pewna logika lub analiza będzie też no, odchodziła do lamusa. Może ten rok również będzie chciał przynieść większą, no, taką elastyczność w podejściu do wielu spraw, mniej planowania, mniej takiego ustrukturyzowania, które do tej pory może wdrażaliście w życie, będzie tutaj potrzebne. Dlatego gdzieś ta postawa, gdzieś ten miecz, może jakaś umowa dla niektórych również, czy dojdzie, czy nie dojdzie do skutku, czy już odeszła, czy już przestała być chociażby obiektem zainteresowania. Może być tutaj po prostu już odsunięta na plan dalszy. A więc wszelkie podejście radykalne, wszelkie Takie być może stawianie nawet czegoś na ostrzu noża, nawet jeżeli chodzi o dany aspekt miłości czy pracy, no gdzieś tutaj może przestanie być dla Was takim czynnikiem obecnym w Waszym życiu, w Waszych zachowaniach chociażby, czy w zachowaniach innych, którzy być może wobec Was taką metodę stosowali. A więc mówiąc innymi słowy, otrzymaliście już jakiś pakiet wiedzy, który jest Wam potrzebny do tego, żeby na nowo rozwijać skrzydła, żeby adekwatnie do sytuacji podejść, albo dostaliście to, co było Wam potrzebne i już to gdzieś przerobiliście. Możecie teraz iść z tym potencjałem dalej. A więc ja bym powiedziała, że dostajecie jakiegoś takiego, jak na tej karcie, słuchajcie, podrywu, a więc coś Was porywa, podrywa, unosi ku górze. Przede wszystkim w stronę większej emocjonalności lub większej miękkości. A więc dostajecie jakieś szczęście. Być może dla niektórych jest to jakaś faktyczna wygrana, jeżeli chodzi o to, co materialne, bo jest to również szczęście materialne, jest to szczęście z życia, jest to zadowolenie, jest to również brak tego, co stanowi pewien obowiązek lub konieczność walki z czymś. A więc tutaj może jakaś beztroska jest Wam podarowana, może dobre samopoczucie wraz z tym słońcem idące, tą równowagą. Więc gdzieś tutaj na przykład mogę też śmiało powiedzieć, chociaż nie wchodzę w kwestie zdrowotne, być może odchodzą w zapomnienie sprawy, które były pod gdzieś ostrzem innego rodzaju, tego medycznego, a dostajecie taki zastrzyk zdrowotny, który pozwala Wam czuć się lepiej, który daje Wam, no, dodaje Wam skrzydeł. To, co do Was idzie, to pewne zmiany w relacjach także z ludźmi, których macie wokół, od których może chcieliście uzyskać właśnie nić prawdy. I być może to również będzie Wam w tym roku dane, a więc poznanie jakiejś prawdy, a gdzieś no, informacja, która do Was biegnie. To, co do Was idzie, to również nowa tendencja jutra, może nowe uczenie się właśnie tego lotu, o którym wspomniałam w czytaniu ogólnym, a więc docenianie pewnych wartości, być może lepszy dla Was rozwój intelektualny, uczuciowy lub nawet duchowy, zwłaszcza że obok, jak widzicie, jest karta gwiazdy także. A więc tutaj idziecie w stronę lepszego jutra, bardziej esencjonalnego, takiego natchnionego tym, co miłe, co sympatyczne, co otwarte na innych, otwarte na prawdę, otwarte na zdrowie. Może zmienicie system właśnie postrzegania pewnych spraw w bardziej taki sposób emocjonalny, taki sposób, który pozwala Wam bardziej się cieszyć niż martwić lub właśnie nie szukać tej dziury w całym. Często mówię rzeczy na początku, które bardzo często dotyczą tego, co jest późniejszym rozkładem, jeszcze bez oglądania kart. A więc mam wrażenie, że tutaj gdzieś są wśród Was osoby, które może drążyły pewien temat, próbowały sobie z nim poradzić A dzisiaj pokazane jest Wam w kartach, że idzie do Was to, co jest spełnieniem, to, co jest potrzebne Wam, aby pewne rzeczy dały się spełnić. Być może macie za sobą na przykład kupno, sprzedaż czegoś, co teraz właśnie zmieniacie, co już zmieniliście lub zmieniliście, no chociażby właśnie kwestię tego, w co inwestować swoje pieniądze lub w co inwestować w ogóle swoją energię. I tutaj pokazuje się, że idzie do Was naprawdę fajna energia dobrobytu. To szczęście, które do Was idzie, to marzenia, które się spełniają, to również dobra kariera, dobrobyt, satysfakcja, przyjaciele, ludzie Wam oddani, równowaga psychofizyczna, a więc wszystko to, co jest z dobrostanem związane. Więc mam wrażenie, że będziecie tutaj szli w swoją stronę, właśnie w stronę poprawy w tym roku, a więc idzie do Was samo to, co najlepsze. Co znaczy idzie? Potrzebuję Was oczywiście w tym wszystkim, abyście wiedzieli, co wybrać, ale macie szansę na pokonanie trudności, macie szansę na satysfakcjonującą być może pracę, na to, co jest udanym związkiem. Pod warunkiem oczywiście, że będziecie działać w pełni przekonani o tym, że wiecie, w którą stronę zmierzać, że nie będziecie się obawiać i nie będziecie się bać. Jeżeli chodzi o to, co stanowi dla Was, co jest wyzwaniem dla Was, pokazała się gwiazda, więc kierunek dusza, to, żeby właśnie iść zgodnie z planem, żeby, no, może nie iść na skróty gdzieś w za dużych lub w za ciasnych butach, żeby nie oszukiwać siebie, żeby nie przekłamywać tego, że białe jest białe, a czarne jest czarne. A więc ten rok może chcieć Wam pokazać większą miękkość lub większą otwartość, większą spontaniczność także na pewne kwestie, ale pod warunkiem, że będziecie zgodni ze sobą. Pod warunkiem również, że będziecie wiedzieli, kiedy odpuścić, kiedy przełączyć kanał na ten bardziej optymistyczny lub mniej zaciekły, czy też mniej taki przyziemny, bo tu dużo jest również tego akcentu światła. A więc otwórzcie się na to, co jest właśnie światłem, co jest własną, osobistą waszą być może podróżą, co jest ukierunkowaniem się na sen także, aby wiedzieć, co znaczy spokój, co znaczy wypoczynek, bo tutaj dużo tego balansu Wam wychodzi. Również jeżeli chodzi o radę w tym wszystkim, do której za chwilę dojdziemy. Co uda Wam się osiągnąć? Siódemka mieczy się pokazała, a więc być może uda Wam się obronną ręką z czegoś wyjść. Być może uda Wam się dobrym sprytem wykazać, który pozwoli Wam na to, żeby uniknąć jakiegoś na przykład kłopotliwego zderzenia z rzeczywistością. Tutaj macie bardzo optymistyczne karty. Jest słońce jako kierunek tego roku i jest balans podwójnie pokazany. Również jako rada jest pokazane, żebyście zachowali umiar. A więc we wszystkim, w czym będziecie w tym roku uczestniczyć, ważne jest, drogie koziorożce, abyście nie przesadzały, abyście nie <laughs> żonglowały między tym, co niemożliwe, a tym, co zupełnie mijające się jakby z waszą prawdą. Po to tylko, żeby mieć święty spokój, po to, żeby machnąć ręką, a reszta niech się sama dzieje. Tutaj ważne jest, abyście uczestniczyli w tym czynnie, ale żebyście byli też czujni. A więc mam wrażenie, że to, co Wam się uda osiągnąć, to uda Wam się sprytnie wyjść z jakiejś sytuacji, albo uda Wam się coś otrzymać w taki sposób, którego albo się nie spodziewacie, albo w taki sposób, który sobie wypracowaliście wcześniej, a jest związany właśnie z pewnym waszym sprytem lub z pewną umiejętnością wywalczenia czegoś na zupełnie innych niż standardowe warunki. To, co uda Wam się osiągnąć również, to wytrwałość, jeżeli chodzi o Wasze zamiary. A więc to, co sobie założycie jako cel, czy to, co będziecie chcieli osiągnąć właśnie, myślę, że będziecie tutaj wytrwale dążyć, aby to uzyskać. Dzięki zaangażowaniu, dzięki sile, która będzie Was motywować do pokonywania wszelkich przeszkód, które Wam będą stawały na drodze. A więc pokonywanie tych przeszkód, pokonywanie tego, co trudne, mozolne, czy gdzieś takie niespodziewane i niespodziankowe. Te rzeczy, mam wrażenie, będziecie w stanie wyłapać, prześledzić, gdzieś namierzyć, czy drogą intuicji, czy drogą właśnie wewnętrznego kompasu, który mam wrażenie w tym roku będzie Was bardzo mocno tutaj prowadził. W odpowiednich momentach porywał do góry, abyście przeskakiwali te trudności. W innych pozwoli Wam przemyśleć pewne kwestie, wycofując się lub stojąc nawet czasami w miejscu, ale to wyjdzie Wam na dobre. A więc tutaj to, co uda Wam się w tym roku zrobić, uzyskać, to Wasza wytrwałość będzie doceniona lub będziecie Wy sami mogli sobie ją udowodnić, pokonać to, co jest związane niekiedy z niecierpliwością, z niechęcią, niekiedy z bojaźnią lub tchórzostwem. A więc tutaj takie cechy gdzieś będą Was mocno aktywne w tym roku. I tu karta wyraźnie pokazuje, że pokonywanie niekiedy własnych słabości celem poszukiwania nowych dróg może być okupiona oczywiście tym, co trudne, ale może być również dla Was satysfakcjonujące, jeżeli chodzi o efekt, o to, co chcecie osiągnąć, gdzie założyliście sobie cel, I tu metody, które wdrożycie, będą, mam wrażenie, skuteczne. To uda Wam się zrobić. To, co stanowi przeszkodę w tym roku dla Was, to środowisko pracy, słuchajcie. Praca nad sobą również. Wszelki tutaj pierwiastek aktywny jest pokazany. Skrupulatności, cierpliwości, właśnie wytrwałości. A więc tutaj gdzieś równoważą się ze sobą te dwie karty. Z jednej strony duża doza sprytu, duża doza takiej umiejętności przeskakiwania nad tymi trudnymi punktami w codzienności. A z drugiej strony problemem może być właśnie ta sumienność, ta rutyna, która będzie Wam narzucona lub którą sami będziecie musieli wypracować. No i tutaj mam wrażenie, drogie koziorożce, że po prostu taka trochę subordynacja będzie gdzieś może w niezgodzie u Was, albo będzie gdzieś właśnie się ścierać wzajemnie, aby uzyskać ten najważniejszy, najbardziej praktyczny dla Was złoty środek do tego, żeby iść dalej, do tego, żeby zdobywać góry, zdobywać szczyty. Dla niektórych problemem, bo tutaj jest ta karta przestrogą, a w pracy, środowisko pracy może być również dla Was surowo oceniające lub bardziej sprytne niż Wam się wydaje. A więc możecie też tutaj napotkać ludzi, którzy też będą chcieli Wam utrudniać tą drogę lub dojście do tego, co jest Waszym sukcesem. Na to musicie uważać, bądź też musicie uważać na swój własny gdzieś niepohamowany spryt, patrz inaczej, urokliwość i czar, bo właśnie sami możecie w tym widzieć dużo uroku i przebojowości, natomiast może być to odbierane trochę niefajnie przez innych. I tu możecie zostać poddani pewnej ocenie, dlatego na to zwróćcie uwagę, czy sami sobie nie szkodzicie w tym roku, robiąc, działając, będąc chętnym do tego, żeby polepszać jakość swojego życia. A więc tu temat ambicje, aspiracje, a zresztą to, co pokazało Wam się również jako to, co przychodzi do Was, a więc wszystko przychodzi to, co dobre, to, co złote, to, co fantastyczne. Pytanie, jak się do tego zabierzemy. Pytanie, jak to odbierzemy, w jakim stylu, w jakim sposobie podejdziemy do tego, co będzie naszym dobrem, po to, żeby oczywiście nie ranić, nie szkodzić innym. Dlatego tutaj taki akcent mi się pokazał gdzieś przy tej siódemce mieczy, aby jednak być bardziej wyczulonym, bardziej ostrożnym, albo takim jednak bardziej przy ziemi, aniżeli w chmurach, po to, żeby gdzieś nie przeoczyć tego lub tych, od których cały czas zależy to nasze dobro. Rada dla Was, jaka się pokazała na ten rok, to równowaga. A więc złap równowagę ze sobą, spróbuj oszacować to, co na tych szalach się mieści. Ile coś jest warte, ile czego możesz poświęcić. Jak patrzysz na swoje życie, jak patrzysz na siebie, w jakim obliczu siebie widzisz, na kogo patrzysz, komu ufasz.
Z kim się liczysz? Takie mogą Was w tym roku dopadać refleksje. Refleksje, które mam wrażenie na bazie tego, co stanowi dla Was wyzwanie, bo wyzwaniem jest wasza dusza, wasza aura, wasz plan kosmiczny, a więc to, kim jestem, dokąd zmierzam, co jest dla mnie ważne, kto jest dla mnie ważny. Takie i inne pytania będziecie sobie w tym roku zadawać po to, żeby złapać równowagę, po to, żeby również coś uzyskać drogą najbardziej odpowiednią, drogą najbardziej uczciwą. Tu możecie się liczyć w tym roku ze zmianami właśnie w sposobie podejścia do siebie, w tym, co będzie w Was wyrabiało większą determinację i jeszcze większą cierpliwość. W tej radzie również ukryta jest karma, pamiętajcie, a więc trochę tak jak na tej ilustracji. To jest to lustro, o którym Wam wspomniałam, że no właśnie, patrzę na siebie i widzę siebie, ale patrzę również w lustro i kogo widzę. A więc czy też jak mnie inni postrzegają. W tym roku mam wrażenie, koziorożce, będziecie pewne rzeczy gdzieś tutaj może bardziej wnikliwie obserwować lub siebie właśnie bardziej chronić przed tym, co może być ukrytą w tych czeluściach codzienności historią, która może mieć wpływ, pamiętajcie, na to, co jest waszym planem kosmicznym, na to, co gdzieś jest karmą, na to, na co pracujecie, jakim sposobem, jaką metodą, w jaki sposób podchodzicie do innych, co dajecie, a co otrzymujecie. Jakie drogi do tego prowadzą, czyje szczęście jest najważniejsze, kim jesteście dla siebie. Tu tempa zwalniać nie będziecie, będzie was gnało, pchało i będzie wam dane duże szczęście, duża otwartość również emocjonalna na to, co i kto jest wokół. Będziecie może więcej, mówię, stawiać na emocje, będziecie więcej na uwrażliwieni na pewne kwestie. Zwróćcie tylko uwagę na to, jakimi metodami kierujecie się w związkach, w pracy, w relacjach międzyludzkich. Co sprawia, że czujecie się zharmonizowani, a co jest mniej lub bardziej sprawiedliwe i co jest obiektywne, a co w tym wszystkim stanowi waszą subiektywną ocenę. A więc reasumując ten rok, chcę Wam powiedzieć, wystrzegaj się tego, co jest porywcze i zbyt może nielogiczne, a postaraj się postępować zgodnie z zasadami, strzeż się tego, co jest nieuczciwe i nie sprzeciwiaj się temu, co jest Twoim losem, czy też tym, z czym los chce się z Tobą zaprzyjaźnić, abyś mógł odbyć zgodnie z planem swoją podróż. Aura na ten rok dla Was jeszcze, co chcę powiedzieć.
Pięknie, B22, zobaczcie. A więc przekaz dla Was. Widzę swoje życie w nowym świetle i to napełnia mnie nieokiełznaną radością. Karta mówi o tym, że ten rok może Was na nowo narodzić. Może być pewnym światłem odnowy. Może prowadzić Was do wyższego potencjału duchowego, który gdzieś tam czaił się w Was, czekał może na odpowiedni moment. Będziecie bardziej świadomi siebie, będziecie bardziej skupieni na wewnętrznej mądrości, na akceptacji właśnie siebie takim, jakim jestem. A ćwiczenie dla Was na ten rok to stwórz zupełnie nowy dzień w swojej rutynie dnia. Zostaw stare nawyki za sobą i zaskocz sam siebie. Może zamiast samochodu wykorzystaj rower lub podjedź autobusem do pracy. Porozmawiaj z tym, z kim do tej pory nie rozmawiałeś. Albo powiedz coś drugiej osobie, z czym gdzieś może się skrywałeś. Włącz w swoje życie zupełnie nowe sposoby na nie. Czasami może trzeba wziąć wolne, czasami może wspiąć się <laughs> na wyżyny swoich możliwości albo spotkać gdzieś nad wodą. Kup kwiaty, spędź ten normalny dzień zupełnie inaczej, na nowo dając sobie ekscytację. Bądź kreatywny i pozwól w godzinach normalnych, rutynowych dnia pozwolić sobie na to, co jest jeszcze nowe, nieodkryte, takie gdzieś spontaniczne. Może wprowadź w życie zupełnie nowe metody. Może stwórz właśnie nowy system działania, który poniesie, porwie cię do tego, co szczęśliwsze. Tego i ja Wam życzę, aby właśnie ten rok był taki, aby Was nie rozczarowywał, ale żeby Was pchał i gnał do tego, żeby właśnie podchodzić do niego z otwartymi ramionami, a i te otwarte ramiona wtedy przyjdą do Was. Uważajcie na to, co jest nieuczciwe, nie bójcie się tego, co jest trudnością. To jest ten plan, pamiętajcie, którym idziemy, w którym jesteśmy i kroczymy każdego dnia, szukając lepszych siebie. Zajrzyjcie do intro i bądźcie szczęśliwi. A tymi kolorami, które Wam się tu pokazały, podobnie jak ten kolor tutaj tej gwiazdy, no może się otoczcie w tym roku. Podarujcie sobie trochę tego żółcienia, a fioletu do tego, żeby uciszyć niepotrzebne emocje. Karmcie się kolorami. Pamiętajcie, że one ładują i dają szczęście. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!